Dzień dobry, nazywam się Julita Mrozik. Chciałabym zaprosić do obejrzenia oferty mieszkania, które znajduje się przy ulicy Włodarzewskiej w Warszawie. Mieszkanie znajduje się na osiedlu bloków Szczęśliwy Dom przy ulicy Włodarzewskiej. Niedaleko stąd do centrum handlowego Blue City i do terenów rekreacyjnych przy Górze Szczęśliwickiej. Układ pomieszczeń i metraż mieszkania lokuje je w najbardziej pożądanym segmencie rynku w Warszawie. Jest to bowiem mieszkanie dwupokojowe o powierzchni czterdziestu czterech metrów kwadratowych. Do dyspozycji właściciela jest ponadto pięćdziesięciosześciometrowy ogródek, na który wychodzi się bezpośrednio z pokoju dziennego. Z pokojem dziennym połączona jest otwarta kuchnia. Drugi pokój to sypialnia. Łazienka wyposażona jest w wannę z hydromasażem i instalacją ozonową. W przedpokoju znajduje się wnęka garderobiana. Mieszkanie jest w pełni urządzone. Na podłodze w pokoju dziennym leżą panele z dębu palonego. W kuchni jest sprzęt A G D. Właściciel chce sprzedać lokal wraz z całym jego wyposażeniem i umeblowaniem. Do mieszkania przynależy ponadto miejsce parkingowe i niewielka piwnica. Jeśli są Państwo zainteresowani kupnem tego mieszkania, bardzo proszę o kontakt telefoniczny bądź mailowy. Serdecznie zapraszam, Julita Mrozik, Emmerson.